Parę dni temu, jak część z Was na pewno wie, Blizzard wypuścił Deep Dive, którego dotychczas nie było. Można by powiedzieć, że ogłoszenie Midnight 2.0. I ja powiem tyle: Jak ja mówiłem dotychczas, że Midnight to jest najgorzej. Ogłoszony dodatek w historii World of Warcraft yy, i trzymam się tego jakby na stan tego co zobaczyliśmy na tym gamescomie. Była. To ogłoszenie było okropne pod bardzo wieloma względami, ale o tym też mówiliśmy wzdłuż We i przestrzeni. Tak szczerze po tym deep dive, który bardzo, bardzo, bardzo wam polecam obejrzeć bardzo. Ten deep dive z kolei to jest najlepszy format ogłoszenia, dodatku, jak chodzi właśnie o ten deep dive o szczegóły. W historii World of Warcraft również. <laughs> naprawdę naprawdę bl Blizzard ma coś takiego, że jak coś tak koncertowo spieprzy, to dostaje jakieś takie, jakiegoś takiego ognia pod tyłkiem i potem wychodzi z takimi rzeczami. To ogłoszenie, naprawdę przede wszystkim yy, forma,

Dla mnie to pierwsze co mi się skojarzyło, to jak się kiedyś w klasycznym, WoWie, wiesz, no to dziś chyba to jest, jak będzie patrzeć. Jak się tworzy postać, wiecie, ory te oryginalne, wiecie, tam w tych Zone'ach, rasowych i są te takie te cinematiki te początkowe. Te jak tworzycie tam Andeda i tam jest ten Voice Actor to był z kolei chyba Terenasa z Warcrafta i tam bound by the will of the Lich King, coś tam co, i tam jest cały ten lorowy backstory, tego, tego, tego narratora, tego takiego głosu, wiecie o co chodzi. Mam taki totalny wajt tego i naprawdę naprawdę uważam, że to jest bardzo... To trzeba naprawdę zauważyć i głośno uznać, ponieważ ja przez ostatnie dodatki WoWa w ogóle miałem duży problem z formą tych ogłoszeń. Tak tu patrzę na przykład na dodatki takie jak Dragonflight, które też ogłoszenie miał może nie tak wybrakowane w informacje jak Midnight, ale okropna forma, tak? Tych... No, dla mnie to, to było chyba najgorsze, jak oni robili te pseudowywiady sami ze sobą. <gdzie>, gdzie ludzie, którzy znają odpowiedzi na pytania, zadają pytania i udają, że nie znają. To było absolutnie okropne, i to miało tak złe... To, to było... no, Ja się już nagadałem o tym, jakie to jest okropne, ale to. To, to jest najlepsze, to jest świetne, naprawdę mam. Naprawdę z, tego, z tej katastrofy ogłoszenia Midnight może wyjść coś dobrego. Właśnie to. Właśnie ta forma. I kumacie, to trwa 32 minuty! 32 minuty deep dive'u i tu jest i o lore, i o historiach, krainach jako takich, ale też... Ale też jest o samych feature'ach, ale to wszystko... Bo nie chodzi tylko o ten głos, to jest wszystko tak fajnie w ogóle opisa... vibe, po prostu. Klimat, który to ma, jest taki... nie wiem, RPG'owo-warcraftowy, jest taki, jak to, czego... Przez ostatnie lata w Warcraftie, generalnie rzecz biorąc, w wielu miejscach brakowało. O to mi chodzi do tego zmierzam. To jest naprawdę bardzo fajne, jeżeli tego ktoś nie oglądał, to bardzo, bardzo polecam to obejrzeć. I co więcej... I co więcej, grzeczny mi koniec W sensie tamte zapowiedzi, tak, nie no, w ogóle nie wracajmy już do tego. Ja naprawdę mam nadzieję... I w ogóle, wiecie, w trzy dni półtorej miliona wyświetleń. No, to jest... No, widać, widać, że ludziom się to podoba, jakby widać, że to, to jest naprawdę bardzo bo to niektórzy moim zdaniem bagatelizują takie rzeczy, tak samo jak bagatelizowali przy Midnight w tą pozytywną stronę, że to tylko ogłoszenie, to znaczenie ma tylko to jaka będzie gra. Nie, niestety nie. Ogłoszenia i marketing i hype to są rzeczy, które mają w praktyce mega, stety bądź niestety znaczenie i dlatego bardzo dobrze, że oni to naprawdę oni uratowali, oni uratowali ogłoszenie innej, no po no, no, nie, nie potrafię w to uwierzyć, ale naprawdę, moim zdaniem, im się udało. To jest absolutnie genialne, mam nadzieję, że będzie tego więcej, ale co jeszcze lepsze? I w, w tym sensie to jest niestety całościowo patrząc na minus, bo tu cały czas się borykamy z tym samym problemem. Natomiast e, my się tutaj dowiedzieliśmy wielu nowych rzeczy. Teraz. I to naprawdę mówię nie tylko o szczegółach rzeczy, które myśmy już znali, o których myśmy już wiedzieli, ja mówię o kompletnie różnych rzeczach. Za chwilę wam dropnę rzeczy, o których część z was usłyszy pierwszy raz. Na przykład, zacznijmy od takiej rzeczy, jak... Nie pamiętam, gdzie oni to mówili, to oni chyba właśnie tego nie oznaczyli dobrze znacznikiem, ale będzie coś takiego, jak... Uwaga... Arkantina. Jeżeli ktoś pamięta, w którym miejscu to filmiku było, to niech mi... O, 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 jest, tak, w Voidstormie, tak. Przy czym nie sugerujcie się tym to. A nie, tutaj jest, przepraszam, przepraszam, mój błąd. To jest to, Generalnie nikt trochę nie wie o co z tym chodzi. Jeżeli kojarzycie takie data miningi z Battle for Azeroth, kiedyś za czasów Battle for Azeroth bodajże, wykopano, że Blizzard stworzył taką Hearthstone'ową tawernę. I nikt nie wiedział o co z tym chodzi. Się spekulowało, że to jest do player housingu, czy do revampu świata, czy jakichś takie rzeczy. A ostatecznie i to powiem jako ciekawostkę, bo w którymś z wywiadów i ona o to spytano, chyba Mr. GM go spytał i, i on ujawnił wreszcie po latach o, o co z tym chodziło. Tak, w sumie to trochę o nic. W sensie oni coś takiego sobie stworzyli, bo coś tam eksperymentowali, ale w sumie nie wiedzieli po co. No i ostatecznie teraz przyszedł czas właśnie, że to wykorzystają. I w skrócie mówiąc, tak z tego co rozumiemy przynajmniej, to co chodzi w tym Arkantinie to jest. to będzie takie rpgowo dedekowe miejsce, takie spotkanie, taka karczma po prostu, tak nazwijmy, która jest w nieokreślonym, nieokreślonej przestrzeni. Lorował chyba też, nie wiem, ale w każdym razie tam będziemy spotykać generalnie postacie różne ze świata, z historii Warcraft'a i one albo coś będą miały do powiedzenia, albo tam będą, z tego co słyszałem, jakieś minigierki, albo po prostu będą oferowały jakieś questy z jakimiś tam pewno nagrodami swoimi. I to, co mi się wydaje, jest tą taką niewypowiedzianą, głośno e, takim zamysłem, który za tym stoi, to jest to, że, tak mi się wydaje, to, i to nie jest coś, co Blizzard powiedział gdzieś, to, to jest moja jakby taka teoria, że jakby o co z tym chodzi, czemu tych NPC-tów, jeżeli chcecie powiedzieć jakąś historię, to czemu tych NPC-tów nie dać do tam, wiecie, do e, Silvermoon teraz, czy cokolwiek. Wydaje mi się, że właśnie zamysłem tego jest to, żeby to było takie Evergreenowe, w tym sensie, że tutaj będą mogli też umieszczać historię, jakieś postacie, postaci, które nie mają de facto żadnego związku z aktualnie dziejącą się historią, że po prostu na siłę, trzeba by było je na siłę wciskać w jakoś tam w ramy aktualnej fabuły. A po prostu to jest, wydaje mi się, takie narzędzie, dzięki któremu można to jakby na chwilę olać. Jakby tego typu zasady i opowiedzieć taką historię o tam jakichś postaciach, które, wiecie, przez lata, których nie widzieliśmy i nie widzimy. Bo, again, w uniwersum Warcrafta jest tyle postaci, że nie da się, żeby każda postać była jakby, wiecie, w każdy dodatek zaangażowana. I mi się wydaje, że to jest właśnie ich odpowiedź na ten problem. Że to ma wymiar tak, tak gameplayowy, jak i taki narracyjno-fabularny, żeby rozwijać też lore, rzeczy, które nie są aktualnie na świeczniku. Tak mi się przynajmniej wydaje, że o to chodzi, bo opis tego generalnie jest fajny i wszystko, ale. Ale tak, jeżeli chcemy z tego takie mięso wyciągnąć, o co z tym chodzi, to tak trochę nie wiadomo, o co tu tu chodzi. W sensie tu widać różne postacie. Tam był Alonso's Fall, to on akurat będzie. W Midnight tu jest ta Tesala Crouch, jak się tam nazywał, z druidowego Order Hallu, tu jest Gabon nagle, prawda? A więc mi się wydaje, że to jest. To jest ta Kelsey. Więc mi się wydaje, że to. Oto, to, to jest ta niewypowiedziana część. To chodzi o takie spoiwo narracyjne. I kto wie. Może na przykład dzięki temu. A! Okej, okay, to tu się wyżalę. Niestety mamy też oficjalne info z wywiadów itd. i tak dalej w Q&A też to było. Jestem bardzo zły i będę to wyrażał, będę na to narzekał przez bardzo długi czas, więc przygotujcie się na to. Nie dostaniemy Ferali. Będzie jeszcze jeden patch War Within, w którym będzie jakaś historia. To było powiedziane w jednym wywiadzie. To będzie ten 11.27, tak? Ale nie będzie tam FRI. Także... Przegraliśmy. I, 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 I zresztą było, było Q&A, które wyszło razem z tym deep dive'em Blizzarda, o to właśnie to, gdzie było pytanie o to I, i on tam powiedział właśnie to, czego się bałem, że oni po prostu rasy dają tak, żeby pasowało narracyjnie, to jest absolutna głupota, Jestem, uważam, że to jest straszne, to jest takie twardo głowie po prostu, to jest taki... Taki zamysł, który zupełnie niczemu nie służy. Kompletnie. Bez sensu dawać jakichś Haranirów, a nie dostaniemy, kurde, Tuskarów czy eferali. I, i to nawet nie dostaniemy ich, jak pasowali do historii. Dobra, koniec mojego rantu. Obiecuję. Ale musiałem się musiałem, musiałem się z tego się z wydać. Alfa się jeszcze nie skończyła. Może do końca Alfy dostaniemy Eferalii, tak. Teraz o każdym patrzę. Nie, ten, naprawdę ten pociąg chyba już, już odjechał, ale, ale bardzo, bardzo mnie oburzyła ta odpowiedź. Bardzo. Narracyjnie wciąż pasuje. No no pasu, no właśnie o to chodzi, że pasują, bo kurde, jak, nawet jak pasują, to oni nie dają tych ras, tylko muszą wyciągać z świetnika jakieś rasy, których nikt nie słyszał. Koniec, sorry, nie chciałem nie chciałem z tego rantu robić, ale, ale no. Jest jak jest. Dobra, ale żeby nie zatrzymywać się tylko na tym co jeszcze z nowych rzeczy tutaj się dowiedzieliśmy? System Prey. System Prey. Ja obiecuję w ogóle, że te wszystkie wątki będę kiedyś jeszcze bardziej rozwijał. Tutaj z lotu ptaka chcę to bardziej, jakby opisać. Ale System Prey w ogóle ja uważam, że to jest bardzo taka. To jest wina Blizzarda, oczywiście, ale mi się wydaje, że to jest jeden z najgrubszych featureów newsów tego dodatku. Ten system Prey. i więcej o nim się dowiadujemy. A dowiadujemy się coraz więcej, właśnie rzeczy, których wcześniej nie wiedzieliśmy. Bo ten Prey to nie będzie tylko polegać na tym, że będzie po prostu, że w świecie będziemy tam się polować nawzajem z jakimś tam, wiecie, celem, i on, że tam będzie się pojawiał, czasami będzie nas zaskakiwał, robił pułapki czy my na niego, czy i tak dalej. Ale oprócz tego ten system jest też, uwaga, wpływa na cały świat. Ten system, włączenie tego systemu powoduje yy, zwiększenie trudności otwartego świata też w ogóle jako takiego, naokoło. Czyli mówiąc inaczej, system Prey to jest to, o co przez lata płakałem, że w grze potrzeba. Znaczy ja i wiele innych osób, tylko Blizzard ten element tak przemyca pod kołdrą, z jakiegoś niezrozumiałego dla mnie powodu, zamiast właśnie wyjść wprost i się tym pochwalić, że to jest to, o co prosiliście, to jest... Heroic Open World, to, to jest trudny Open World. Blizzard stawia w Midnight wreszcie na Open World, na otwarty świat, jako na filar normalnego, jakby sezonowego gameplayu endgame'u. I ja się tym jaram, Turbo, naprawdę. No i oprócz tego, to co wiedzieliśmy, że będą za to nagrody, że będzie za to można zdobyć potężny gear. jestem pewien, że gdzieś powiedzieli, że to będzie gear, że jeszcze nie wiedzą dokładnie jak. To będzie gir, ale że będzie mniej więcej na poziomie heroika, więc wydaje mi się, że to po prostu można się spodziewać z tego giru na poziomie maksymalnego giru z Delwów. Tak mi się wydaje, bo to jest jakby utożsamiane jako jeden filar, generalnie te rzeczy są jako ten tak zwany open world. Trochę mało tych głównych bossów w tym systemie Prey jest. Nie wiem, czy jest ich mało, a co śmieszne my wiemy, ile ich jest, bo to, ale to z pamięci mówię ich jest 30. Zakładając, że będziemy bić jednego bądź dwa tygodniowo, to ja nie wiem, czy to jest tak mało. A wyobrażam to sobie tak, że Blizzard tutaj użyje tej samej technologii, co używał przy Island Expeditions dla NPC-ów, przy tych y, comp Brawls, stompach, whatever. Tam gdzie, tam, gdzie są te boty, npc ty które się zachowują jak gracze. Blizzard kiedyś opracował taką technologię, ją dopracowywał przez lata. No i wreszcie Follower Dungeony przecież są też na tej technologii. I mi się wydaje, że wiecie, to nie będzie taka, taki mob, wiecie, taka kukła do bicia, wiecie, że tam jak na nie myfik plusach, żeby po prostu tam coś kastuje, ma auto atak, coś tam, coś tam. Tylko to będzie taki bardzo dynamicznie, żywy, poruszający się, tak jakbyście się trochę z graczem grali. Bili. Więc no ja, ja nie ukrywam, że ja, się, ja jestem bardzo, bardzo jestem szalenie ciekawy tego systemu, szczerze mówiąc, to, to jest feature oprócz housingu, który mnie w Midnight Era najbardziej E, że tylko trzy będą? Nie, Blizzard gdzieś powiedział, ta e, Maria powiedziała, że będzie ich trzydzieści. Także... Tak, a, a zakładam, wiesz, no, że ben, e, będą dodawane jeszcze, nie? Więc... E, to może mieć potencjał. I każdy, z tego co rozumiem, ma też mieć inne mechaniki, nie? Inne jakieś tam, wiesz, właśnie umiejętności e, i, i lore <laughs> nawet, nie? Że coś, no, także, no... Ekstra. To, to jest super. Co tam jeszcze? E, a, to jeszcze z takich mniej... Mniejszy, czy szybkich do powiedzenia, ale dużych, impaktowo rzeczy. Upraszczają profesje, niektóre przynajmniej. Jeszcze nie znamy szczegółów, ale Blizzard po prostu widzi problem, że te profesje są zbyt skomplikowane, bo... bo są, powiedzmy sobie szczerze, że są. Zwłaszcza na etapie jakby tego tam... tych work orderów i tak dalej. Moim zdaniem to jest niepotrzebnie to jest rozdzielone za Auction House'em i wiele innych rzeczy. W każdym razie, upraszczają profesje. Co jeszcze? Usuwają valor stony. Matko święta, usuwają Valor Stone. Ja naprawdę uważam, że ten system, który od połowy Dragon Five wprowadzono, upgrade'owanie gearu, to jest naprawdę najlepszy system progresji takiej player power sezonowej. Chyba w historii woła, naprawdę. Jest, ja uważam, że on jest bardzo fajny. On ma swoje problemy. On jest, po pierwsze, też zbyt skomplikowany trochę, zbyt nieintuicyjny on jest. Bo on jest fajny dopiero jak się skuma. O co w nich chodzi, jak on działa z tymi krestami, wszystkimi i tak dalej. A te, jak one są nazwane i opisane, i to się też będzie zmieniać. Z tego co mówią, no jest on nieintuicyjny, ale generalnie dobre. Oprócz Valor Stone'ów Valor Stone'y to był taki. To była taka kula u nogi tego systemu. Naprawdę nienawidziłem. Naprawdę tak mi. Ostatnie dwa sezony Valor Stone popsuły i to, że one się kapują na poziomie tych 2000 Valor Stony to był czysto Time Gatingowy system, który miał. nie przedstawiał moim zdaniem, żadnej wartości, więc całe szczęście, że Blizzard potrafi jeszcze to twardogłowie czasami rozmiększyć i, i, i jakby się przyznać, bo, bo Blizzard ewidentnie długi czas ignorował problem. Absolutnie, a feedback był bardzo jednoznaczny, że to jest bardzo. Oby czegoś gorszego nie dali za to. Tak, raczej. Znaczy, Prawdą jest, że moim zdaniem oni jeszcze nie ogłosili, co będzie po drugiej stronie, a moim zdaniem to na tym się nie skończy. Moim zdaniem oni trochę zmienią to, jak kresy dostajemy. Moim zdaniem oni mogą zmniejszyć cap tego, ile kresów tygodniowo możemy zdobywać. Moim zdaniem do tego to się sprowadzi. Bo to jest pytanie, co będziemy na przykład dostawać za robienie questów pobocznych oprócz reputacji, bo teraz dostawaliśmy na przykład te Valor Stony. I moim zdaniem to, co od początku powinno było być, to po prostu kresy. Po prostu te go, mniejsze RideFinderowe right kresy. No ale zobaczymy, nie? Jakby to podejrzewam, że Blizzard sam to jeszcze na tym etapie rozkminia. Dobra, co jeszcze? Transmogi setów z niższych poziomów trudności. Hura, hura, hura. Będzie można. Jak zdobędziemy teraz appearance z Heroika, to zdobywamy naraz z Normala i z Ridefindera i to działa uwaga, też retroaktywnie. Więc wszystkie sety, jakie macie z poprzednich lat i rajdów, jak macie na heroiku, to zdobywacie też na mniejszych poziomach trudności. Absolutny win. Totalnie nie czaję czemu tak nie było od no co najmniej od Dragonflight. Mi się tak arco oczywiste wydawało, że to powinno mieć miejsce. Z drugiej strony, na ten moment wiemy też, że nie będzie można y, dostawać nowych appearanceów, jak się upgrade'uje gear w sezonie z normala na heroika. To jest słabe akurat, nie wiem po co, uważam, że to jest strasznie y, niepotrzebnie, głupie, e, ale może Blizzard się jeszcze z tego wycofa, bo raczej też uznają, że, Bliz że ludziom się to nie podoba. I on tam chyba na tym QA było pytanie o to. Tak, Liza i on mówił, że może to zmienił. Tak, ale właśnie mówił, że może to zmienił. To mnie trochę martwi, że nie powiedział. No faktycznie debilne, sorry. <laughs> nie wiem po co w ogóle ten temat się pojawił. Znowuż uważam, że to jest jakieś takie twarde głowie z przeszłości, żeby, żebyśmy, nie żebyśmy za, za szybko nie zdobywali tych setów czy coś. Nie wiem, nie mam pojęcia, głupie to jest. Ale samo to z, z tym zdobywaniem wyglądów ze starszych poziomów trudności, to, to jest gigawin. Eee, I co jeszcze? Eee, no, już to takie, znaczy też mniejsze, ale duże rzeczy zmieniają tam. Wydłużają eee, efekty interrupta o sekundę game changer generalnie w niektórych kontentach mowa eee, PvP się zmieni, bondemini greterny zmieniają. To są już takie mniejsze rzeczy, myślę, że to Większość ludzi te rzeczy tak naprawdę aż tak nie interesują. Pet Battle, uwaga, bo tego tu nigdzie, nigdzie nie ma. To jest coś, co że tak powiem, z Alfy tak wyciągnęliśmy, ale komunikacji oficjalnej z Blizzarda od Blizzarda nie ma nigdzie na ten temat. Oni coś robią z pet Battle'ami. Content, w którym ja przypadkiem się w tym dodatku zaangażowałem bardzo mocno. Po kilkunastu latach śmiania się z niego, naprawdę ja w tym dodatku na turbo się zajarałem pet i się zaangażowałem w ten content. I kurde, akurat następny dodatek nie ogłaszają. Że ogłaszają, właśnie, nie ogłaszają. Coś się zmienia, raczej wygląda to w stronę tą odchodzącą od rozwijania tego kontentu, ale jeszcze niekoniecznie. Moim zdaniem, jeszcze niektóry, niektórzy trochę już za, za szybki dumer posting jakby poszli. To, to jeszcze. To jeszcze nie jest e, aż tak e, ukute, jakby w kamieniu, że to zostawiają. Na pewno już tego nie będzie, także to jeszcze zobaczymy. Ale tu, tu, tutaj coś się dzieje w każdym razie. Ja osobiście uważam, że powinien ten system rozwinąć, bo jest fajny. E, I by the way, ja się nie zgadzam, że to jest przez Nintendo, ale inny temat. Nie chcę się na tym aż tak pastwić. No i ostatnia, duża rzecz, o której na pewno tutaj, której tu na pewno nie rozwiniemy. E, natomiast ja po prostu o niej wspomnę, tak z, e, na razie, z kronikarskiej, że tak powiem, e, powinności. Bardzo. Ja muszę się w ogóle wycofać z czegoś, co też powiedziałem jak ogłosili Midnight. Wycofuję się z twierdzenia, że brakuje nowości i zmian klasowych w Midnight. To co się dzieje w ostatnich kilka dni w społeczności Woba, czyli od kiedy ujawniła się ta alfa. Naprawdę ludzie skumali, że Blizzard nie żartuje. Nie? Blizzard nie żartował, kiedy mówi, że zmienia klasy w Midnight. Nie? Naprawdę bardzo wiele klas w Midnight e, ulegnie ewidentnie potężnej zmianie. W ogromnym skrócie: Blizzard e, upraszcza to chyba jest dobre słowo na ten moment upraszcza klasy, e, odchudza je może tak to nazwijmy to jest chyba taki bardziej... odchudza klasy. Zwłaszcza jak chodzi o ten nadmiar, ale już nie tylko guzikowy, że jest za dużo guzików, ale też efektów, na które trzeba jakby zwracać uwagę, które wpływają na twój gameplay. I w skrócie mówiąc, obawa jest tak, generalnie spoko. Myślę, że uniwersalnie raczej. Hmm, Myślę, że uniwersalna raczej bardziej zgoda jest w stronę tego, że ok, niektóre klasy były zbyt skomplikowane. Natomiast obawa jest taka, że Blizzard niektóre klasy zbyt bardzo uprościł do tego stopnia, że nie ma w nich tej bardzo ukrócili tą głębię, która od, jakby odróżnia wiecie, że klasą można grać albo po prostu średnio, albo bardzo dobrze. To co odróżnia to, że można się po prostu wyskilować w graniu daną klasą. To jest coś co WoW robił od da dawna bardzo dobrze, że była zawsze tak głębia gameplayowa. I co więcej ja uważam, tak patrząc na niektóre klasy, że faktycznie y, oni poszli o parę kroków za daleko. Y, jakby zlikwidowali zbyt mocno tę głębie. Patrzę tu na klasy, takie, zwłaszcza jak y, Holy Priest myślę, że Szaman to chyba możemy się zgodzić, Resto shaman, y, Ale też nie wiem, czy nie na przykład Frost ale. To już to bardzo zależy już od indywidualnego przypadku, bo tak coś o czym się z kolei mniej mówi, y, to jest to, że niektóre jest jednak wiele klas, które identycznie wyglądają w zasadzie, więc... Yy, tylko to są te klasy raczej, które do tej pory właśnie raczej nie słynęły ze swojej trudności. To są klasy takie jak Marksman Hunter, czy tam yy, Retripalek, czy, czy coś. Ale nie, nie, nie będę na razie tego rozwijał. Ja chcę tylko rzucić taką myśl, tylko taką uspokajającą na razie. <laughs> e, pamiętajcie o jednej rzeczy. W nadchodzących tygodniach konkretnie. My jesteśmy, my nie mamy jeszcze max levela nawet na alfie, my nie mamy wszystkich talentów, my w wielu przypadkach nie możemy nawet za bardzo tych apex talentów w tym nowym kontekście jakby przetestować, więc... To, że klasy się teraz wydają dziurawe, to jest w zasadzie oczywiste, tylko że to się zmieni już na przestrzeni tygodnia, jakby tak, Punkt odniesienia, który teraz wszyscy przejmujemy jest trochę... Trochę fałszywy, to jest to, co próbuję, więc jakby to jest... Z tym trzeba poczekać jeszcze jakiś czas, żeby tutaj jakiś moim zdaniem werdykty specjalne wydawać. Bottom line, bo i tak mówię o tym znacznie dłużej niż chciałem. Klasy w Midnight ulegną bardzo istotnej zmianie. Razem, oczywiście to idzie w parze, dokładnie tak jak napisaliście, z Adonami, bo to jest też to, że w Midnight my się obudzimy w nowym świecie, w którym Blizzard wycina kombat Adony. W tym również właśnie takie, które trakowały tam. Wiecie, ten cały pieprznik, który na ekranach się widziało u ludzi, że tam tysiąc efektów trzeba było pasywnych trakować i tak to, dalej. To jest. Midnight to zmienia. Jakby my w Midnight naprawdę te dwa aspekty łączą ze sobą, my się naprawdę obudzimy w nowym świecie. Więc naprawdę, żeby odczuć nowości klasowe w Midnight, jednak nie trzeba nowej klasy. Jednak, jednak tego nie, nie będzie trzeba. To będzie mocny. Yy mocno się, się pozmienia. Czy o czymś jeszcze zapomniałem z tych wszystkich ogłoszeń takich? Eee, co do, co do Pet Butley, to moim zdaniem jednocześnie też można się śmiać z tego, jak mało osób się angażuje w ten content, ale jednak jak pojawiła się e, zmora tego, że ten content tak trochę pójdzie w odstawkę, to nagle głosy, które są zainteresowane tym contentem naprawdę zaczęły wychodzić. Naprawdę, i, i nagle zaczyna się, zaczyna się okazywać, że to jest nisza, ale to nie, jest tak, to nie jest tak, że nikt w tym nie gra. To, to, to jest coś, co dla pewnej części małej, bo małej, ale jednak player base u WoWa jest bardzo ważnym contentem. Tak mi, tak, tak mi się wydaje, tak patrząc na różne miejsca, jakby, czy na YouTubie, czy jakby na jakichś tam Redditach, czy jakby szeroko pojętej społeczności WoWa. O. Będę wracał na midne, zależy na polskiej społeczności, na eventy. Jest polska społeczność silverom, że jest bardziej rozporoszona, który z nich będzie odpowiedni. Nie wiem, co o serwerach, to ci teraz e, powiem szczerze, e, nie powiem. Lepiej by było. Aha, tak, że sparki zmieniają, tak, że, że będzie. E, to jest taka kosmetyczna zmiana, umówmy się. W sensie, bo to, bo to ostatecznie się sprowadzi do tego samego. E, tak naprawdę. Nie będą połówki sparków, tylko całe sparki. Ale będzie trzeba więcej sparków, żeby wykraftować item, nie? więc do tego, do tego samego się to w sumie sprowadzi. System Prey to po prostu gankerzy w wersji PVE. W ogóle śmieszna rzecz: System Prey też idzie w parze z y, Wormodem, W sensie, można w, y, w, ten, w tym system mieć włączony razem z PVP. To jest hardcore dopiero, ale też coś, co mi się wydaje, że tak trochę przeszło bez echa, przez to tak jak Blizzard to przedstawił słabo, ale zaczynam mieć wrażenie, że tu będzie coś więcej. To jest w ogóle World PVP w Midnight. To też jest coś, co chyba Blizzard czegoś nowego spróbuje w Midnight. W porównaniu z tym, co było teraz, Blizzard skoncentruje World PVP w jedno miejsce w tej nowej tam wyspie, w tym tam Void Zone, nie, nie pamiętam jak to się nazywało. Ale generalnie wszystkie te takie śmieszne efekty, które oni wymyślali, bo one fajne były w ogóle. Tak nawiasem mówiąc, Blizzard dużo zrobił z World modem, moim zdaniem, przez dwa ostatnie dodatki. Taka ciekawostka dla ludzi PvP nie grają. I zwłaszcza ja pamiętam z Dragonflight, był ten quest Wild Arcana w Azur Span. I tam można było tam takie zwariowane efekty zdobyć i po prostu można było być żywym raid bossem po prostu wśród śmiertelnych i po prostu wszystkich one-shotować. I to wszystko oni chyba przenoszą teraz w jedno miejsce, więc... Też tutaj mogą być jakieś dosyć istotne zmiany. Ale to... No ale na ten moment to na alfie jeszcze tego nie zobaczymy, bo... Na alfie... Przypominam, my jesteśmy w pierwszym tygodniu. My w większości rzeczy my w ogóle nawet na oczu nie widzieliśmy. My mamy jedną krainę, mamy pierwsze tam levele dopiero. I tym sposobem, moi drodzy, przechodzimy do największej nowości. Pokażę Wam teraz największą nowość w Midnight, najbardziej fundamentalną zmianę czegoś, co było w grze przez 20 lat i oni to zmieniają. I nie mówi o tym nikt, a sprawdzałem, nikt na to nie zwrócił uwagi, a to jest coś, co widzicie nawet teraz na ekranie. To jest coś, co widać od razu. To jest tak fundamentalny element gry. No, może ktoś zgadnie, ale mogę wam podpowiedzieć, że to widać, to nawet teraz widać na ekranie. Nazwijmy to, że to jest część UI. Tak, tak, wreszcie. Nikt o tym nie mówi. Słuchajcie, jest nowy kursor, jest nowa myszka. Dlaczego nikt o tym nie mówi? Dlaczego nie ma oburzenia na to, że, zmienia, że niszczą WoWa! że na siłę, że DI zmieniło y, kursor? Dlaczego nikt o tym nie mówi? Widzicie to, że on jest inny. Oczywiście hot take. Bo ja byłem bardzo oburzony, kiedy to zobaczyłem. Bo tak nawiązując na przykład do tego, jak zmienili defaultowe UI w Dragonflight, y, ja uważam, że tam wiele rzeczy bardzo na niekorzyść zmienili w stosunku do tego klasykowego. Y, na przykład ja. Kompletnie nie lubię tego nowego. Mam Adum, który to zmienia specjalnie. Że rarki. Reir Moby są. Usunęli ten. tego srebrnego smoka. I dali jakąś taką gwiazdkę. Totalnie bez sensu, nieintuicyjne. Kretyńskie, szczerze mówiąc. Ale akurat tu. Ja muszę powiedzieć. Że ta nowa myszka mi się podoba. Wyciszam mu, bo ona. Ona jest wyraźniejsza w ogóle. Ona jest. Znaczy, ona estetycznie jest fajnie utrzymana. Mówię cały czas o, kurso, o kursorze. Ale ona jest w ogóle jaśniejsza i większy kontrast ma. I dlatego ona mi się ostatecznie w sumie to mi się bardziej podoba. Jeśli mam być zupełnie szczery. I co więcej, ona. <grywki> teraz, teraz naprawdę was wam rozwalę łeb, ale w tej starej myszce WOWA yy, była taka. Nie wiem, jak, jak wam to pokazać, bo no, steruje kursorem, ale ta rękawica tutaj ma, ma taką dziurę. I ja grając w WOWA 20 lat. Zawsze autystycznie patrzę na tę dziurę i ona mnie denerwuje. I zawsze, znaczy właśnie nie wiem, czy ona mnie denerwuje, czy fascynuje, ja muszę na ją patrzeć. I tu nie ma. Także Midnight, słuchajcie, myślę, że teraz mogę to powiedzieć z pełną konsekwencją tego i chyba Wam to właśnie udowodniłem. Midnight to jest WoW 20 To jest koniec. Zmienili coś. Nie ma nic bardziej fundamentalnego niż kursor i jego wygląd. Stałeś się wolno Może tak, może tak. Może... Znaczy podoba mi się ten nowy, ale boję się. Boję się tej przyszłości bez dziury w kursorze, Naprawdę przeraża mnie, ale... Ale ewidentnie coś... coś się zmieniło. Skąd oni mają transmogi? Skąd oni mają transmogi, jak my mamy template'owe konta na, na, na Alfie. Nie szaję tego. Kompletnie, nigdy, nie czaiłem jak to działa.